Hejka! Dzisiaj będzie krótko i na temat o ostateczny atak Władcy Ciem. Pewnie teraz sobie leżę na plaży i opalam, więc gorąco Was pozdrawiam z Albanii i zapraszam Was też na mojego Instagrama Carolciass, tam będę wstawiać różne story z Albanii, a także odpisuję na różne pytania, które mi zadajecie. Nie przedłużając, zaczynamy! Ostateczny atak. Rozumiejąc, że Biedronka zawsze triumfuje dzięki swojej ostrożności, Władca Ciem układa diaboliczny plan z superzłoczyńcą, który jest zdolny zmusić swoje ofiary do podjęcia wszelkiego niebezpieczeństwa. Kiedy Marinette dowiaduje się, że Adrien ma wyjechać z Paryża na kilka tygodni z Lilą, czyli z nową twarzą marki Agreste, to jest gotowa zrobić wszystko, by jej w tym przeszkodzić. Jak daleko to zajdzie? Czy zdradzi swój sekret w imię miłości? I czy Adrien podejmie ryzyko, by przeciwstawić się swojemu ojcu? A wy co o tym sądzicie? Bo jednak Władca Ciem jakby się poddał wtedy, w tym odcinku, no to by musiał oddać swoje Miraculum i tak dalej, i tak dalej. No ale jak wiecie, to w przyszłości władcą ciem jest ktoś inny, no i prawdopodobnie to może być Lila, chociaż nie wiadomo, ale ona jest taka, taka, taka lisica taka, więc jakby oddawał Władca Ciem po prostu to Miraculum Biedronce, to pewnie Lila by to jakoś ukradła i by zdobyła swoje moce, więc to jest prawdopodobne. Chociaż mam nadzieję, że to się nie stanie, ponieważ szkoda mi Emilki, szkoda mi Emilki i ja chcę, żeby ona ożyła. Ja chcę po prostu, bo chcę widzieć to, czy to się stanie, czy nie, bo jednak przez te cztery lata, te cztery sezony Władca Ciem o to walczy, żeby, żeby jego żona ożyła. Więc to by było głupie, jeśli by się nie udało. Nie wiem, może jest jakiś miraculum życia, że nie trzeba po prostu użyć e, ty, tych miraculum e, Biedronki Czarnego Kota, żeby ożywić kogoś i ktoś, jakaś inna osoba może za to umrzeć. Może jest, jest po prostu coś innego, żeby to, żeby to jakoś zrobić po prostu, bo to, to jest, dla mnie to jest po prostu, nie wiem, nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest niemożliwe, żeby Emilka się nie obudziła po prostu. No i że Władca Ciem nie odda tego Miraculum. Nie, nie ma, nie ma bata po prostu, żeby bez Władcy Ciem to jakoś było, jakoś tak nie, nie wyobrażam to sobie po prostu. A co do Marinette i jej tajemnicy, to na pewno to się nie wydarzy, ponieważ e, jest sezon czwarty i jest za szybko, zbyt szybko.
I nie wyjawią tajemnic tak szybko, bo jeszcze jest parę sezonów ho, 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 więc jedynie może jakaś tam tajemnica mała wyjść, coś tam, ale nie taka duża po prostu. No, ale zobaczymy, co zrobi Mari. Pewnie mm, coś tam namiesza, żeby Lila nie jechała z Adrienem, chociaż Adrien też, też e, będzie miał e, duże, duże zadanie, bo jednak chce się przeciwstawić swojemu ojcu i to będzie dla niego trudne. I to pewnie będzie chodziło o to, żeby nie jechać z Lilą gdzieś tam, nie wiem, gdzie tam jadą. W ogóle nie wiem, jak to Władca Ciem sobie pomyślał, ale no jednak wykorzystał Lilę do swoich planów, do tego super, super planu, bo tak jak mówił tam w jednym odcinku, że ją i tak wykorzysta. Więc no, wszystko może się wydarzyć i mam nadzieję, że się nie wydarzy tyle dużo, bo jednak chcę Emilkę zobaczyć. I jeszcze nie jestem gotowa, żeby tak szybko zdradzili swój sekret, bo ja wiem, że dużo ludzi czeka na to, ale to jeszcze nie to, bo jednak widzieliście w jednym odcinku, jak, jak to wyszło po prostu. To muszą być przygotowani na to. A wy co o tym sądzicie? I e, może wy macie jakieś fajne teorie na temat e, tego wszystkiego? Bo jednak widać, że coś się dzieje, coś, ale dużo wątków mi brakuje w ogóle, żeby na przykład pokazali to, co się zdarzyło na przykład w tamtym odcinku, żeby to tak pokazywali. I najlepiej by to było chronologicznie, a nie, że dzisiaj jest odcinek pierwszy, a za tydzień jest odcinek piętnasty. To jest takie kijowe, to jest kijowe. A jeszcze czego mi brakuje w tym Miraculum, to zmiany po prostu. Nie ma pokazanej zmiany, jak oni przechodzą z klasy do klasy. Oni, oni w ogóle żyją w tym samym czasie i nic się nie zmienia w ich, w ich ciele, czy jakby to powiedzieć, tak. Wiecie, o co mi chodzi po prostu. Tak no troszkę lipa, taka lipa, taki, taki kopiuj i wklej po prostu, bo tam czasami są takie postacie kopiuj i wklej, no ale może się poprawi to i będzie lepsze i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy, zobaczymy. No to wszystko chyba na, na dzisiaj. Ja idę się opalać dalej pewnie i, i pozdrawiam Was jeszcze raz i do zobaczenia do następnego odcinka. Hejo!